3. W roku 1602 przebudowa Zamku Warszawskiego była zaledwie rozpoczęta. Zygmunt Waza, który od kilku lat dopiero uczynił zamek stałą siedzibą królów polskich, nie zdążył nawet jeszcze wybrać ostatecznego planu przyszłej budowy. Uczynić to miał później nieco, biorąc za wzór zamek Drottningholm na wyspie Lafon, przez matkę jego wzniesiony. Ówczesne pomieszczenie dworu królewskiego było tymczasowe i pod względem wygody wiele pozostawiało do życzenia. Mieszkano w oficynie murowanej, czyli kamienicy, przystawionej byle jak do dawnego modrzewiowego dworca. Szczęście jeszcze, że Zygmunt August oraz jego matka i siostra poczynili tam już wcześniej pewne porządki i nieco monarszego majestatu tchnęli w prostą, niewymyślną siedzibę książąt mazowieckich. Zamek leżał w obrębie murów, które odgradzały go od przedmieścia krakowskiego. Punktem najbardziej w tym kierunku wysuniętym była wieża złamana, stojąca w pobliżu miejsca, na którym dziś wznosi się kolumna Zygmunta. W tym punkcie mury schodziły się pod kątem ostrym. Dalej ku zachodowi biegły przez dzisiejsze uliczki Ślepą i Rycerską, równolegle do Podwala. Ku wschodowi docierały linią ukośną do samej Wisły. Pamiętać jednak trzeba, że w początkach wieku XVII łożysko Wisły znajdowało się gdzie indziej niż dziś. Brzeg rzeki przypadał wówczas tam, gdzie obecnie taras zamkowy. Wschodnia strona zamku kąpała się wówczas dosłownie w falach wiślanych. Wspomniana przed chwilą ukośna linia murów przy zetknięciu z Wisłą kończyła się potężną basztą narożną. W czasie przyborów, gdy burza rozkołysała fale, one wspinały się na ten wielki ostrosłup z ciemnoczerwonej cegły, jak psy gończe na grubego zwierza. I niejednokrotnie przy silniejszym natarciu rzeki strumień mętnej wody zalewał dolne strzelnice. Bryzgi białej piany uderzały w maleńkie, błonami obciągnione szybki strażnikowego mieszkania. Baszta narożna była przesiąknięta wilgocią, pełna pleśni, zbutwiałości, zgnilizny. Z wierzchu obrastały ją mchy, wewnątrz grzyby. Szczury gnieździły się w niej stadami. Był to może najbardziej opustoszały i zaniedbany kąt Starej Warszawy. Zresztą od tej ostatniej odgradzały go całkowicie zabudowania zamkowe. I jakkolwiek baszta nie łączyła się bezpośrednio z zamkiem, przysuniętym wówczas bardziej do ulicy Świętego Jana, magistrat poczytywał ją chętnie za własność zamkową. Uwalniało go to od czuwania nad jej całością i porządkiem. W baszcie narożnej żaden cech miejski nie miał swego składu broni, jak to było we wszystkich innych basztach i wieżach. Nie zaglądała tam też prawie nigdy straż miejska. Mieszkający w baszcie strażnik należał do służby zamkowej.
Nieopodal stamtąd znajdował się przejazd z zamku do Wisły. Leżał jednak za murami miejskimi, a więc jakby w innym już świecie. Dość wąska, spadzista uliczka na tyłach klasztoru Bernardynek biegła kręto pomiędzy ogrodami, oddalając się jak najbardziej, jakby z niechęcią wyraźną od baszty narożnej. Przejazd na przedmieście krakowskie, będący głównym łącznikiem zamku ze światem zewnętrznym, znajdował się w większym jeszcze oddaleniu. Wyjeżdżano za mury w tym samym niemal miejscu, gdzie dziś boczna brama zamkowa od strony Nowego Zjazdu. Droga biegła pomiędzy domami należącymi do klasztoru i do jurydyki panien Bernardynek. Następnie obok klasztoru Bernardynów pod górę się wspinała. Pod samym murem rozciągały się grunta niegdyś książąt mazowieckich, później rozdarowane mieszczanom, wreszcie w znacznej części odkupione od mieszczan przez Annę Jagiellonkę. Uprawiano na nich warzywa, sadzono kartofle, hodowano w małej ilości drzewa owocowe. Ale nigdy schylonemu nad zagonem lub zbierającemu owoce mieszczaninowi, rolnikowi nie przyszło na myśl obracać oczu na basztę narożną i badać, co się w niej dzieje. Patrzano na nią jak na rzecz, która jedynie do zapełnienia miejsca służy, to znaczy nie widząc jej wcale. Wszystko zresztą składało się, aby to miejsce straconą czatą uczynić. Ani na posiedzeniach w ratuszu, ani w aktach, ani nawet w potocznych rozmowach mieszczan nie wymieniano go nigdy z nazwiska. Jedynie zamek zajmował się niem niekiedy. Z woli panny Urszuli Meyerin i stosownie do szczegółowych wskazówek Andrzeja Boboli, podówczas sekretarza królewskiego, wydalona z dworu Dorotka Hafciarka osadzona została w baszcie narożnej.